Gmina Wałbrzych kończy rok z kolejnym kredytem. Na dzień dzisiejszy deficyt Wałbrzycha wynosi ponad dwieście trzydzieści milionów złotych. Tylko zaciągając kredyt i sprzedając obligacje, miasto jest w stanie domknąć tegoroczny budżet.
Stało się tak, jak mówiłam, przewidywałam, e, oczywiście ten budżet na dwa tysiące czternasty rok został totalnie wyczyszczony, ale nie wyczyszczony tylko i wyłącznie z przeniesieniem realizacji wydatków inwestycyjnych na lata przyszłe, jak to się zwyczajowo robi, ale e, zaciągnięciem kolejnego długu e, jeszcze na ten rok. Otóż oprócz kredytów, jakie w tym roku miasto zaciągnęło, czy planowało do zaciągnięcia w kwocie stu siedemdziesięciu trzech milionów złotych, dzisiaj Rada Miasta na wniosek prezydenta poz- pozwoliła na wyemitowanie obligacji do kwoty sześćdziesięciu milionów złotych. Tak więc to są olbrzymie pieniądze, których nie pozyskaliśmy z Unii Europejskiej, ani z innych środków zewnętrznych, tylko pieniądze z kredytów, niestety nie z leasingów, bo nie dostaliśmy ani złotówki. Jest jeszcze coś, coś bardzo ważnego, o co pytałam dzisiaj panią skarbnik, mianowicie kwestia wytłumaczenia nam, czego nie zrobiła w sposób rzetelny, jak to się stało, że okazało się ogłoszenie w B I P-ie o tym, że gmina Wałbrzych chce sprzedać swoje wierzytelności w wysokości czterdziestu milionów złotych. Czyje to wierzytelności? Jakie? I tak na dobrą sprawę pani skarbnik nie umiała mi odpowiedzieć. Raz mówiła, że to dotyczy drogi krajowej trzydzieści pięć, czyli to, co widzimy, Armia Krajowa i Wrocławska. Zapytana, czy chodzi o starą kopalnię, mówi, że nie wie, bo jeszcze nie wiadomo, kiedy spłyną faktury i jakie. Tak więc na dobrą sprawę ci radni, którzy nie chodzą, nie sprawdzają informacji publicznych o zamówieniach publicznych, nie mieliby wiedzy, że oprócz tego, że zaciągamy kolejne kredyty, emitujemy kolejne obligacje, zadłużamy miasto, to jeszcze czterdzieści milionów wierzytelności chcemy sprzedać bankowi. No to jest dla mnie porażka, tragedia. To pokazuje, że pięknie miasto się rozwija, rozwinęło, ale niestety nie za pieniądze unijne i to jest przykre. Przyszły rok też nie będzie się kształtował zbyt optymistycznie jak dla mnie, ponieważ już na starcie dzisiaj w uchwalonym, w uchwalanym budżecie na dwa tysiące piętnasty rok pan prezydent chce zaciągnąć około dziewięćdziesięciu milionów kredytu. Chce mieć też linię kredytową przejściową taką na finansowanie deficytu w ciągu roku do wysokości aż czterdziestu milionów złotych, czyli taką odnawialną, że w ciągu roku może pożyczać, oddawać na koniec, koniec grudnia. Planuje też leasing, tym razem mniej optymistycznie, nie na siedemdziesiąt trzy miliony, ale na dwadzieścia milionów złotych. Wiele inwestycji się rozjechało, czyli przeszło sobie na wolnym tempem na, na lata następne jako realizacja. Ja osobiście i radni z Wałbrzyskiej Wspólnoty Samorządowej nie głosowaliśmy za przyjęciem takiego budżetu, ponieważ on, pomimo tego, że Jest rozwojowy, bo nadal mówimy o inwestycjach. On tak na dobrą sprawę rozwija to miasto, ale w dalszym ciągu nie z pieniędzy unijnych. Liczę, że to się zmieni i będę w końcu mogła zagłosować za jakąś uchwałą budżetową za.
Budżet na rok dwa tysiące piętnasty najprawdopodobniej również będzie się składał w sporej mierze z pożyczonych pieniędzy.